To było wyznanie, którego nikt się nie spodziewał. Ewa Błaszczyk po latach milczenia nagle przerwała ciszę i przyznała to, co od dawna nosiła głęboko w sercu. W jednym z najbardziej emocjonalnych wystąpień w swojej karierze aktorka wyznała miłość swojego życia. Słowa, które padły, poruszyły całą Polskę, bo nikt nie przypuszczał, że za spokojnym i opanowanym wizerunkiem tej niezwykłej kobiety kryje się historia tak silnych uczuć. Fani wstrzymali oddech. Media eksplodowały lawiną komentarzy, a portale społecznościowe zalała fala wzruszenia i niedowierzania. To, co powiedziała Ewa Błaszczyk w ciągu kilku minut, zmieniło sposób, w jaki wszyscy ją postrzegali. Była to nie tylko spowiedź kobiety, ale także manifest odwagi, szczerości i głębokiego człowieczeństwa. Od lat utożsamiana z siłą i poświęceniem, nagle pokazała swoje najbardziej intymne oblicze, a jej wyznanie w jednej chwili stało się tematem numer jeden w kraju. Każda stacja telewizyjna, każdy portal i każdy magazyn plotkarski powtarzał to jedno zdanie, które stało się symbolem tej medialnej burzy. Kocham go, Ewa Błaszczyk wyznała prawdę o uczuciu, które trzymała w tajemnicy. Przez lata nie zważając na plotki, spekulacje, ani na to, co powie opinia publiczna. Jej słowa zabrzmiały z siłą uderzenia, bo przyszły od kobiety, która od dawna była kojarzona z cierpieniem po stracie i z heroiczną walką o sens życia. A jednak w tym jednym momencie cała Polska zobaczyła w niej nie tylko matkę i ikonę siły, ale także kobietę z krwi i kości, która po latach samotności odważyła się ponownie otworzyć serce i powiedzieć to, co najtrudniejsze. Fani reagowali łzami i wzruszeniem, w komentarzach pojawiały się słowa wsparcia, zachwytu i wdzięczności, bo nikt nie spodziewał się, że to właśnie ona stanie się bohaterką jednej z najbardziej romantycznych i szczerych historii roku. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa od porannych programów śniadaniowych. Po wieczorne wiadomości wszyscy cytowali to jedno zdanie, które już teraz przeszło do historii. Ewa Błaszczyk pokazała, że nawet po latach bólu i ciszy miłość może znów zapłonąć i zaskoczyć cały świat. Kiedy Ewa Błaszczyk wypowiedziała te słowa w studiu telewizyjnym, zapadła cisza, której nie da się zapomnieć. Wzrok aktorki pełen spokoju, a zarazem drżenia, zdradzał, że to nie był przygotowany cytat ani część promocji żadnego projektu, lecz szczere wyznanie kobiety, która przez lata skrywała tajemnicę swojego serca. Ujęcie kamery zbliżyło się na jej twarz. Widać było, jak w oczach błyszczą łzy, a usta drżą lekko, gdy wypowiada te dwa słowa, które przeszły przez kraj z siłą burzy. Kocham go. Publiczność w studiu wstrzymała oddech, prowadzący próbował coś powiedzieć, ale nie znalazł słów. W tamtym momencie Ewa Błaszczyk przerwała nie tylko swoje milczenie, ale też mur, który oddzielał ją od prawdziwego życia w emocjach i bliskości. Jej fani pamiętali ją jako kobietę, która poświęciła wszystko dla swoich córek i dla misji Fundacji Akogo, walczącej o życie innych. Tym bardziej nikt nie spodziewał się, że w jej życiu mogło jeszcze zapłonąć uczucie o takiej sile.
W kolejnych dniach media zaczęły analizować każdy gest, każdą fotografię sprzed miesięcy czy lat. Na jednym ze zdjęć z gali charytatywnej z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku widać, jak Błaszczyk stoi obok znanego reżysera, którego ręka spoczywa delikatnie na jej ramieniu. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziś to zdjęcie obiegło wszystkie portale, interpretowane jako pierwszy znak jej skrywanego uczucia. Kolejne tropy pojawiły się w wywiadach sprzed roku, gdy w jednym z nich powiedziała, że po raz pierwszy od dawna czuje, że nie jest sama, że ktoś sprawił, iż znów potrafi się uśmiechać. Te słowa wtedy przeszły bez echa, dziś nabierają zupełnie innego znaczenia. Prasa kolorowa nie śpi. Dziennikarze próbują ustalić, kim jest mężczyzna, który zdobył serce kobiety, uchodzącej za symbol siły i odwagi. Niektórzy wskazują na przyjaciela z teatru, inni na lekarza współpracującego z fundacją, lecz sama aktorka nie zdradza żadnych nazwisk. W jednym z późniejszych wywiadów powiedziała jedynie, że miłość nie potrzebuje nazwisk, bo istnieje tam, gdzie jest prawda i ciepło. To zdanie obiegło internet w rekordowym tempie, cytowane przez fanów i celebrytów, a pod jej najnowszymi zdjęciami na Instagramie pojawiły się tysiące komentarzy pełnych podziwu i wsparcia. Ludzie pisali, że wreszcie zasłużyła na szczęście, że po tylu latach smutku i walki z losem należy jej się nowy początek. Telewizje przygotowały specjalne reportaże, a na portalach zaczęły pojawiać się materiały wideo analizujące każdy szczegół występu z dnia wyznania. Fragment, w którym Błaszczyk patrzy w kamerę i mówi o miłości, został obejrzany miliony razy w ciągu kilkunastu godzin. Komentatorzy życia publicznego mówią o jednym z najbardziej szczerych i odważnych momentów w historii polskiej telewizji. Wiele osób wspominało też, że od dłuższego czasu coś się w niej zmieniło, że promieniała, że miała w sobie spokój, którego wcześniej brakowało. Bliscy aktorki potwierdzają, że od kilku miesięcy jest szczęśliwsza, że znów zaczęła śpiewać, że częściej się uśmiecha i że wreszcie znalazła równowagę między tym, co publiczne, a tym, co prywatne. To wyznanie było więc nie tylko emocjonalnym aktem, ale też znakiem przemiany kobiety, która całe życie poświęciła innym, a teraz po raz pierwszy pozwoliła sobie na własne szczęście. Gdy następnego dnia pojawiła się w teatrze, widzowie powitali ją owacją na stojąco. Nie dlatego, że jest gwiazdą, ale dlatego, że odważyła się być sobą. Zdjęcia z tamtego wieczoru pokazują jej wzruszoną twarz i uśmiech, który mówi więcej niż tysiąc słów. A mimo że nie zdradziła żadnych szczegółów, to właśnie ta tajemnica nadała całej historii jeszcze większą moc, bo w epoce, gdy wszystko jest publiczne, Ewa Błaszczyk pokazała, że prawdziwe uczucia nie potrzebują spektaklu. Wystarczy jedno zdanie, jedno spojrzenie, jeden moment prawdy, by zatrzymać czas i poruszyć miliony serc. Zanim Polska poznała ją jako jedną z najważniejszych aktorek swojego pokolenia, zanim zaczęła mówić z taką siłą o miłości i życiu, Ewa Błaszczyk przeszła drogę pełną cienia i światła. Jej dzieciństwo nie należało do łatwych, dorastała w czasach, gdy świat był znacznie bardziej surowy, a emocje często trzeba było chować głęboko w sercu. Wspominała, że pierwsze wspomnienia z rodzinnego Tomaszowa Mazowieckiego to zapach kredy w szkolnej klasie i dźwięk starego fortepianu, na którym próbowała zagrać melodie usłyszane w radiu. Ojciec, nauczyciel matematyki, był człowiekiem zasad, Matka cicha, ale silna duchowo, potrafiła poświęcić wszystko, by dzieci miały poczucie bezpieczeństwa. Ewa dorastała w cieniu powojennej rzeczywistości, gdzie marzenia często przegrywały z codziennością, ale już wtedy w jej oczach tlił się błysk, którego nikt nie potrafił zignorować. Gdy miała dziewięć lat, po raz pierwszy wystąpiła na szkolnej scenie, recytując wiersz, który poruszył nauczycieli i rodziców. Do dziś wspomina, że tamtego dnia po raz pierwszy poczuła siłę spojrzeń publiczności i świadomość, że potrafi przenosić emocje z własnego wnętrza do serc innych ludzi. W archiwalnych zdjęciach z tamtych lat widać dziewczynkę o poważnym spojrzeniu i włosach splecionych w warkocze, która trzyma w rękach dyplom konkursu recytatorskiego. Nikt nie przypuszczał, że z tej niepozornej uczennicy wyrośnie artystka, która wzruszy całą Polskę. Lata młodości nie były jednak usłane różami. Bywały dni, gdy brakowało pieniędzy, a rodzina musiała dzielić się jedną parą butów zimowych między rodzeństwem. Ewa mówiła później, że to właśnie tamten czas nauczył ją pokory i siły, której nie da się zdobyć w żadnej szkole. Gdy po raz pierwszy wyjechała do Warszawy, by zdawać do szkoły teatralnej, miała w kieszeni tylko bilet powrotny i notatnik pełen wierszy, które pisała po nocach. W jednym z nich zapisała słowa, które dziś brzmią proroczo. Jeśli coś w życiu boli, to znaczy, że jeszcze żyjesz. Te zdania po latach cytowano w artykułach o jej walce i determinacji. Do stolicy przyjechała pełna nadziei, ale i lęku o przyszłość. Pierwsze dni w akademiku na Żoliborzu były trudne. Brakowało pieniędzy, jedzenia i pewności, że podjęła dobrą decyzję. Jednak to właśnie tam poznała ludzi, którzy wprowadzili ją w świat sztuki i pokazali, że scena może być domem. L- z tamtego okresu pochodzi anegdota, że potrafiła ćwiczyć monologi w pustych korytarzach do późna w nocy, aż woźny musiał prosić ją, by wreszcie poszła spać. Jednocześnie zaczynała rozumieć, że aktorstwo to nie tylko nauka tekstu, lecz także nauka życia. W jednym z wywiadów wspominała, że kiedyś usiadła w parku z notatnikiem i napisała, że jeśli chce grać prawdę, musi ją najpierw przeżyć w sobie. To była jej zasada, której nigdy nie porzuciła. W archiwum Teatru Współczesnego zachowało się zdjęcie z jej pierwszej roli studenckiej, w którym młoda Błaszczyk z rozczochranymi włosami i surowym spojrzeniem patrzy prosto w obiektyw, widać w tym kadrze zapowiedź przyszłej siły i odwagi. Gdy zaczęła pracować w teatrze, szybko zwróciła na siebie uwagę reżyserów swoją niezwykłą wrażliwością, potrafiła w jednej chwili przejść od śmiechu do łez, co sprawiało, że widzowie nie mogli oderwać od niej wzroku, ale w prywatnym życiu wciąż nosiła w sobie echo tamtych trudnych lat. Wspomnienia biedy i walki o przetrwanie sprawiły, że zawsze pozostała bliska ludziom, którzy doświadczyli cierpienia. Często powtarzała, że człowiek, który przeszedł przez ciemność, potrafi najlepiej docenić światło. Być może dlatego dziś jej słowa o miłości brzmią tak mocno, bo wypowiada je kobieta, która zna oba oblicza życia. Wśród jej dawnych przyjaciół z dzieciństwa wielu wspomina, że nawet wtedy, gdy była nastolatką, miała w sobie spokój i empatię, której nie dało się nauczyć. Zawsze broniła słabszych, często oddawała własne drugie śniadanie.
Komuś, kto nie miał nic. Dziś, kiedy patrzy się na jej biografię, można odczytać każdy z tych gestów jak zapowiedź przyszłej misji, pomocy innym. Gdy w dorosłym życiu przyszło jej mierzyć się z dramatami, nie była już bezbronna, bo wiedziała, że przetrwała gorsze chwile. To dzieciństwo ukształtowało w niej siłę, która z czasem stała się jej znakiem rozpoznawczym. Tak zaczęła się historia kobiety, której życie od początku było próbą odwagi i która nigdy nie przestała wierzyć, że nawet z najciemniejszego miejsca można wyjść na światło. Przełom w życiu Ewy Błaszczyk nastąpił w chwili, gdy otrzymała rolę w filmie, który na zawsze zmienił jej karierę. To właśnie dzięki występowi w produkcji Zmiennicy w reżyserii Stanisława Barei jej nazwisko stało się rozpoznawalne w całym kraju. Do dziś wspomina, że tamten moment był jak wybuch światła po latach cienia, gdy po raz pierwszy zobaczyła siebie na ekranie i usłyszała reakcję publiczności. Poczuła, że wszystko, co przeszła, miało sens. Film ten stał się symbolem epoki, a jej rola pełna energii, humoru i autentyczności trafiła prosto do serc widzów. Cała Polska zaczęła mówić o niej jako o nowej gwieździe, która potrafiła połączyć inteligencję z lekkością i ciepłem. W prasie ukazywały się zdjęcia z planu, gdzie młoda aktorka w charakterystycznym niebieskim kombinezonie uśmiecha się do kamery, a za nią widać kultową warszawską taksówkę. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że to zdjęcie stanie się jednym z najbardziej rozpoznawalnych kadrów polskiej telewizji lat osiemdziesiątych. Ewa wspominała, że praca z Bareją była jak szkoła życia, że nauczyła się tam nie tylko grać, ale też obserwować ludzi i wyczuwać prawdę w ich gestach. Wielu z jej kolegów z planu opowiadało, że już wtedy wyróżniała się niezwykłą koncentracją, potrafiła godzinami analizować jedną scenę, by znaleźć w niej emocjonalny ton, który trafi do widza. Zmiennicy przynieśli jej nie tylko sławę, ale też otworzyli drzwi do świata filmu, w którym zaczęła poruszać się z niespotykaną pewnością. Sieć kin wypełniała się po brzegi, a jej nazwisko pojawiało się na afiszach obok największych nazwisk polskiego kina. Był to czas, gdy każde jej pojawienie się w telewizji wywoływało ogromne poruszenie. Ludzie zatrzymywali się na ulicach, by zrobić zdjęcie lub zamienić kilka słów z aktorką. Jej naturalność i skromność sprawiały, że wszyscy czuli się w jej obecności jak w towarzystwie kogoś bliskiego. Po sukcesie Zmienników pojawiły się kolejne propozycje filmowe, a reżyserzy zaczęli dostrzegać w niej nie tylko komediowy talent, ale również niezwykłą głębię emocjonalną, która pozwalała jej kreować role dramatyczne. Wkrótce wystąpiła w produkcjach, które potwierdziły jej status aktorki o niezwykłej skali. W jednym z wywiadów z tamtego okresu powiedziała, że kamera to dla niej jak lustro, które nigdy nie kłamie, dlatego gra zawsze musi być prawdziwa. W tamtym czasie zdobyła też prestiżowe nagrody, a krytycy pisali, że jej sposób interpretacji postaci jest jak dotyk prawdy, którego nie da się wyreżyserować. W archiwach Telewizji Polskiej zachowały się nagrania z prób do spektakli teatru telewizji, w których młoda Błaszczyk mówi monologi z taką intensywnością, że nawet po latach trudno oderwać od niej wzrok. Był też moment, który prasa opisywała jako artystyczny przełom, gdy wystąpiła w sztuce teatralnej, w której po raz pierwszy pokazała pełnię swojego dramatycznego talentu. Publiczność płakała, a krytycy porównywali jej występ do najlepszych kreacji europejskiego teatru.
Tamten wieczór zapisał się w historii polskiej sceny, bo była to chwila, w której młoda aktorka przekroczyła granicę między techniką a prawdą. W kolejnych latach jej kariera rozwijała się z oszałamiającą prędkością. Pojawiała się w filmach, serialach i spektaklach, zdobywając nie tylko uznanie, ale też sympatię widzów, którzy widzieli w niej symbol autentyzmu i odwagi. W jednym z kulisowych nagrań z planu aktorka w żartobliwym tonie mówi, że największym komplementem jest dla niej, gdy ktoś powie, że uwierzył w jej postać. Ta prostota i pokora sprawiły, że stała się nie tylko gwiazdą, ale też osobą budzącą szacunek w całym środowisku filmowym. Po sukcesach ekranowych przyszły też propozycje z zagranicy. Jednak Ewa zawsze powtarzała, że jej domem jest polski teatr i polski widz. Współpracowała z największymi reżyserami, którzy mówili o niej jako o aktorce idealnej, potrafiącej przenieść emocje bez słów. Jej portrety zaczęły pojawiać się na okładkach prestiżowych magazynów, a każde nowe przedsięwzięcie z jej udziałem stawało się wydarzeniem sezonu. Dziennikarze wspominali, że jej wywiady różniły się od typowych rozmów celebrytów, bo Ewa zawsze mówiła o sztuce i sensie, a nie o sławie i pieniądzach. W archiwalnym nagraniu z lat dziewięćdziesiątych można zobaczyć, jak na scenie odbiera nagrodę z rąk ministra kultury, w oczach ma łzy, a w głosie drży emocja, gdy dziękuje nie za wyróżnienie, lecz za możliwość grania dla ludzi. To właśnie ta szczerość sprawiła, że nawet po dekadach wciąż pozostaje w pamięci widzów jako symbol prawdziwej artystki, która nigdy nie zdradziła swoich ideałów. Wiele osób wspomina, że w czasach, gdy inne gwiazdy goniły za popularnością, ona potrafiła zniknąć z ekranów, by wrócić. Tylko wtedy, gdy miała coś ważnego do powiedzenia, to czyniło z każdej jej roli wydarzenie, a z każdego występu emocjonalne przeżycie dla całego kraju. Za sukcesem Ewy Błaszczyk zawsze kryło się coś więcej niż tylko talent i praca. Jej życie prywatne od początku było pełne emocji, poświęceń i decyzji, które zmieniły ją jako kobietę i matkę. Kiedy poznała swojego przyszłego męża Jacka Janczarskiego, była już rozpoznawalną aktorką. On zaś jednym z najbłyskotliwszych scenarzystów i reżyserów tamtych czasów. Ich spotkanie miało w sobie coś z przeznaczenia: dwoje ludzi zanurzonych w świecie sztuki, a jednak różniących się temperamentem, stworzyło związek oparty na wzajemnym szacunku i pasji do życia. Mówiła później, że to właśnie on nauczył ją patrzeć na świat z dystansem i poczuciem humoru, którego tak często brakowało w środowisku artystycznym. Ich wspólne zdjęcia z lat dziewięćdziesiątych do dziś wzruszają, widać na nich ciepło i prostotę dwojga ludzi, którzy nie potrzebowali rozgłosu, by być szczęśliwymi. Mieszkali w Warszawie w domu pełnym książek, nut i szkiców scenariuszy. Miejsce to było nie tylko przystanią, ale też przestrzenią twórczą, w której rodziły się pomysły na nowe projekty. To właśnie tam przyszły na świat ich ukochane córki. Marianna i Ola Błaszczyk wspominała, że macierzyństwo było dla niej jak przebudzenie.
że nic w życiu nie może równać się z momentem, gdy po raz pierwszy usłyszała śmiech swoich dzieci. Na fotografiach z tamtego okresu widać ją z córeczkami w ogrodzie, w lekkiej sukience z rozwianymi włosami, uśmiechniętą i naturalną. W jednym z wywiadów powiedziała, że dopiero dzięki dzieciom zrozumiała, co znaczy prawdziwa miłość i odpowiedzialność. Życie rodzinne nie zawsze było łatwe. Rytm pracy aktorskiej i obowiązki domowe wymagały ogromnej siły i organizacji, ale Ewa zawsze stawiała rodzinę na pierwszym miejscu. Często powtarzała, że sukces nie ma wartości, jeśli nie można go dzielić z bliskimi. Jednak los wkrótce wystawił ją na próbę, której nikt nie byłby w stanie przewidzieć. Choroba córki, Oli, zmieniła wszystko. Z dnia na dzień świat pełen planów i marzeń zamienił się w walkę o życie dziecka. To doświadczenie stało się punktem zwrotnym w jej życiu, nie tylko jako matki, ale i jako człowieka. Z bólu i bezsilności narodziła się siła, której wcześniej nie znała. To wtedy powstał pomysł stworzenia fundacji Akogo i kliniki Budzik, które dały nadzieję tysiącom rodzin w podobnej sytuacji. Ewa nie mówiła o tym często, ale w prywatnych rozmowach z przyjaciółmi przyznawała, że to właśnie wspomnienie szczęśliwych chwil w ich warszawskim domu dodawało jej odwagi, by walczyć dalej. Po śmierci męża jej życie całkowicie się zmieniło. Dom, który kiedyś tętnił muzyką i śmiechem, zamienił się w miejsce pełne ciszy. W jednym z dokumentów pokazano, jak wciąż trzyma w salonie pianino Jacka, a na nim stary zeszyt z jego notatkami. To tam siadała w najtrudniejszych momentach i mówiła, że wciąż czuje jego obecność. W kolejnych latach jej życie nabrało nowego rytmu. Dom na warszawskich Bielanach stał się jednocześnie schronieniem i miejscem pracy, to tam przygotowywała role, pisała listy i organizowała działania fundacji. Z okien widać ogród, który pielęgnuje od lat, pełen zieleni i kwiatów zasadzone przez córki jeszcze w dzieciństwie. Każdy zakątek tego miejsca ma swoją historię na ścianach. Wiszą zdjęcia rodzinne obok portretów z teatralnych ról, a w bibliotece półki uginają się od książek filozoficznych i scenariuszy. W jednym z programów telewizyjnych pokazano krótką wizytę w jej domu. Widzowie byli zaskoczeni prostotą i ciepłem wnętrz, bez przepychu, bez pozorów, autentyczność i spokój, które odzwierciedlają charakter gospodyni. Ewa przyznała wtedy, że to właśnie cisza i praca w ogrodzie pozwalają jej zachować równowagę i odnajdywać sens każdego dnia. Często odwiedza ją przyjaciółka, aktorka Krystyna Janda, z którą rozmawia godzinami o teatrze, o życiu i o przemijaniu bliscy. Mówią, że mimo dramatów, które ją spotkały, Ewa nie straciła pogody. Ducha potrafi żartować z codzienności, a jej śmiech wciąż brzmi tak samo jak dawniej. W weekendy odwiedza ją starsza córka Marianna, dziś już dorosła kobieta z własnymi planami i ambicjami. Razem spędzają czas przy stole w ogrodzie, pijąc herbatę i wspominając dawne lata. Te chwile są dla niej bezcenne. W jednym z wywiadów powiedziała, że najpiękniejszym luksusem w życiu jest spokój i obecność tych, których się kocha.
Jej życie prywatne, choć pełne prób i bólu, stało się świadectwem niezwykłej siły kobiety, która mimo wszystko potrafiła zachować w sobie światło. W każdym geście, w każdym słowie widać, że jej dom jest nie tylko miejscem do życia, ale także symbolem miłości, która nigdy nie wygasła. Ewa Błaszczyk to nie tylko wielka aktorka, ale przede wszystkim człowiek, który udowodnił, że nawet z największego bólu może narodzić się siła. Jej życie to opowieść o miłości, która nie zna granic, o poświęceniu, które nie domaga się uznania i o odwadze, by mówić głośno wtedy, gdy inni milczą. Przeszła przez ciemność, ale nigdy nie utraciła światła w oczach. Dziś patrząc na nią widzimy kobietę, która stała się symbolem nadziei dla tysięcy rodzin i inspiracją dla każdego, kto kiedykolwiek upadł, a potem miał odwagę wstać. Jej historia przypomina, że prawdziwa wielkość nie kryje się w sławie, lecz w sercu, które potrafi kochać, mimo wszystko, jeśli poruszyła cię jej siła i szczerość, jeśli czujesz, że to, co robi, ma sens, zostaw po sobie znak polub ten film, udostępnij go innym i zasubskrybuj nasz kanał, aby razem z nami dalej odkrywać historię ludzi, którzy uczą, jak żyć z godnością i nadzieją. Twoje wsparcie sprawia, że takie opowieści mogą dotrzeć do jeszcze większej liczby serc, bo każda łza i każdy uśmiech Ewy Błaszczyk to przypomnienie, że nawet w najtrudniejszym momencie warto wierzyć w miłość.